Przez miesiące pytano, co zrobić z setkami miliardów dolarów zamrożonych rosyjskich aktywów będących w rękach Unia Europejska. Przekazanie tych środków Ukrainie jest obecnie wykluczone. Same konsekwencje prawne będą dla Unia Europejska prawdziwym koszmarem. Mimo to Unia próbowała znaleźć sposoby, by pomóc Ukrainie skorzystać z tych zamrożonych środków. Teraz być może znalazła rozwiązanie. Europa przygotowała plan dla Ukrainy, który może trwale sparaliżować Rosję. Plan ten nie jest doskonały i może spotkać się z oporem realizatorów. 8 grudnia Kijowski Post podał, że Komisja Europejska opracowała plan wykorzystania 210 mld euro zamrożonych rosyjskich funduszy w Unia Europejska na wsparcie Ukrainy. Komisja Europejska uważa, że te środki mogą stać się pożyczką ratunkową dla Ukrainy. Będzie ją gwarantować kilka największych i najbogatszych państw Unii Europejskiej. Według źródła gwarantami będą Francja, Niemcy i Włochy. Według nowego planu udziały gwarancyjne będą zależne od dochodu narodowego brutto, a nie od zamrożonych aktywów Rosji posiadanych przez państwo. Nowy plan jest prosty, ale nadal sprzeciwia się wykorzystaniu tych aktywów na pożyczkę dla Ukrainy. Plan zakłada, że większość ciężaru gwarantowania pożyczki spadnie na największe gospodarki Unia Europejska. Tu chodzi o ryzyko i o to, które państwa są najbardziej na nie gotowe. Po zatwierdzeniu planu Ukraina może otrzymać dziesiątki miliardów dolarów w latach 2026-2027, co bardzo pomoże krajowi, którego gospodarka została zniszczona przez inwazję Władimira Putina. Ukraina mogłaby wykorzystać te środki pod warunkiem i nadzorem Unia Europejska, głównie na pokrycie luki budżetowej grożącej jej obronie przed Rosją. To obecnie najwyższy priorytet. Do luki budżetowej wrócimy później w filmie. Politico ujawnia więcej szczegółów nowego planu Komisji Europejskiej. Niemcy będą głównym gwarantem pożyczki dzięki silnej gospodarce i odpowiadają za ok. 52 mld euro, 605 miliardów dolarów. To prawie 1/3 pożyczki, która według Politico wyniesie 165 mld euro, czyli nieco ponad 192 mld dolarów. To wciąż pozostawia kilkadziesiąt miliardów dolarów zamrożonych rosyjskich aktywów, co może oznaczać jedną z dwóch rzeczy. Komisja Europejska chce zachować te środki w rezerwie, by w razie sukcesu Putina na Ukrainie natychmiast przekazać coś Rosji. Albo te pieniądze zostaną zatrzymane i zainwestowane w ciągu najbliższych kilku lat, a częściowo wykorzystane jako zabezpieczenie istniejących pożyczek G7 dla Ukrainy. Wtedy Ukraina zaciągnie kolejny duży kredyt, jeśli inwazja Putina znów doprowadzi ją do trudnej sytuacji finansowej. Po udzieleniu pierwszej pożyczki Politico opisuje, jak zostanie ona wypłacona Ukrainie. Już 115 miliardów euro, ok, 133,8 miliardów dolarów przeznaczono na obronę Ukrainy. To ogromne wsparcie dla Ukrainy, zwłaszcza że obecnie korzysta z programu wspieranego przez Stany Zjednoczone Ameryki o nazwie Prioritized Ukraine Requirements List, czyli Prioritized Ukraine Requirements List. W tym programie Ukraina kupuje broń od Stany Zjednoczone Ameryki przez kraje Unia Europejska, które dokonują zakupów. 8 grudnia agencja TASS cytowała prezydenta Ukrainy Zełenskiego, który ujawnił, ile Ukraina potrzebuje od Unia Europejska. Na program PERL w 2026 roku potrzeba 15 mld dolarów. W tym roku brakowało nam 15 mld dolarów. Holandia przekazała dziś 700 mld, teraz brakuje nam 800 milionów, ujawnił Zełenski. Pożyczka dla Ukrainy nie pomaga krajom Unia Europejska wypełnić luki finansowej, ale Ukraina mogłaby zasugerować Unia Europejska wykorzystanie 15 miliardów z 133,8 miliarda dolarów z planu pożyczkowego Komisji Europejskiej na pokrycie tych płatności PERL. Nadal pozostanie prawie 119 mld dolarów, które Ukraina może przeznaczyć na wsparcie krajowych producentów broni i zakup uzbrojenia od europejskich partnerów do obrony przed Rosją. Komisja Europejska informuje, że pozostałe środki z pożyczki zostaną przeznaczone na inne potrzeby budżetowe Ukrainy, by zapewnić jej stabilność finansową. Ekonomicznie. To zdejmuje ciężar z barków Ukrainy, zapewniając, że jej usługi publiczne i podobne programy mogą nadal funkcjonować w trakcie trwającej wojny z Rosją. Politico wspomina również o pozostałych 45 miliardach euro, co wydaje się oznaczać pieniądze, o których wspominaliśmy wcześniej, które Komisja Europejska odłożyła na bok. Oprócz dostarczenia Unii Europejskiej rosyjskich pieniędzy do przetrzymania. W każdym z tych scenariuszy pozostałe środki, 523 miliardy dolarów przeznaczono by na spłatę pożyczek udzielonych Ukrainie przez Grupę Siedmiu w 2024 roku. Ukraina również nie otrzyma wszystkich pieniędzy od razu. Środki będą wypłacane w 6 transzach w ciągu roku, zgodnie z prezentacjami komisji, podaje Politico. Wprowadzone będą mechanizmy kontroli, by zapobiegać przywłaszczaniu pieniędzy przez oszustów. Na przykład przy wydatkach na obronność chodziłoby o akceptację umów i planów wydatków przez komisję. Wzmianki o kontroli i równowadze są istotne, bo Ukraina ostatnio była w kontrowersjach. W listopadzie agencje antykorupcyjne ujawniły aferę na 100 milionów dolarów z udziałem bliskich współpracowników Zełenskiego. W ukraińskim sektorze energetycznym współpracownicy przywłaszczali środki przeznaczone na ten sektor, wzbogacając się kosztem innych. Mimo problemów Ukrainy z przerwami w dostawie prądu przez rosyjskie ataki, Komisja Europejska chce zapobiec skandalom przy dystrybucji pożyczki z zamrożonych aktywów. Procesy zatwierdzania opisywane przez Politico zapewniają kluczowe mechanizmy kontroli i równowagi. Jednak nowy program ma kilka zastrzeżeń. Po pierwsze, wspomniane już 3 kraje nie będą gwarantować całej pożyczki. Niemcy, Francja i Włochy odpowiadają za 1104 miliard euro. Okej, 1286 miliard dolarów. Tej pożyczki reszta Unia Europejska pokrywa resztę. Hiszpania będzie musiała zagwarantować prawie 19 mld euro, 22 mld dolarów tej pożyczki. Nawet mniejsze kraje Unia Europejska jak Łotwa i Litwa będą musiały zapewnić gwarancje warte setki milionów dolarów. Komisja Europejska liczy, że proporcjonalny podział ułatwi ich akceptację państwom o mniejszych budżetach niż największe gospodarki Unia Europejska. Niektóre mniejsze państwa mogą zostać poproszone o gwarancję większych części pożyczki. Jeśli propozycja Komisji Europejskiej nie uzyska pełnego konsensusu wśród członków Unia Europejska, jak zauważa Politico, kwoty przypadające na poszczególne kraje mogą wzrosnąć. Jeśli prorosyjskie kraje Unia Europejska jak Węgry odmówią udziału, to możliwe. To oznacza, że 14 mld euro, 16 mld dolarów musieliby pokryć pozostali uczestnicy. Komisja Europejska uprzedziła ten problem, otwierając nowy plan także dla krajów spoza Unia Europejska, które mogą pokryć część gwarancji, jeśli zechcą. Norwegia była rozważana jako kandydat do tego planu, ale później się od niego zdystansowała. Druga uwaga dotyczy kraju, dla którego cały plan wydaje się być skonstruowany – Belgia. Gdy pojawił się pomysł użycia zamrożonych rosyjskich aktywów w Unia Europejska, Belgia stanowczo się temu sprzeciwiła i miała powód do zmartwień. Jak podaje British Broadcasting Corporation, większość rosyjskich aktywów zamrożonych w Unia Europejska jest w Euroclear, centralnym depozycie papierów wartościowych w Belgii. Gdyby pożyczka miała pierwotną formę, Belgia musiałaby udzielić większości gwarancji. Oprócz większości odpowiedzialności zarówno z prawnego punktu widzenia, jak i ryzyka rozwścieczenia Putina. Jak powiedział Maksym Prewo, który był wicepremierem Belgii, na początku grudnia, jeśli Rosja poda nas do sądu, będzie miała wszelkie szanse na wygraną. A my? Belgia nie spłaci tych 200 miliardów euro, bo to równowartość rocznego budżetu federalnego, co groziłoby bankructwem kraju. Belgia nie mogła podjąć takiego ryzyka. Kanclerz Niemiec Fryderyk Merz spotkał się z premierem Belgii, Bartem de Wewą, aby omówić tę kwestię 5 grudnia, zauważając, że Belgia miała wszelkie powody do niepokoju. Po spotkaniu Merz stwierdził: wymieniliśmy konstruktywne opinie na ten temat. Szczególna troska Belgii dotycząca kwestii wykorzystania zamrożonych rosyjskich aktywów jest niezaprzeczalna i musi zostać uwzględniona w każdym możliwym rozwiązaniu. W taki sposób, że wszystkie państwa europejskie ponoszą to samo ryzyko w ramach nowego planu Komisji Europejskiej, ryzyko gospodarcze jest teraz rozłożone tak, aby żadne pojedyncze państwo Unia Europejska nie znalazło się w sytuacji, w której miałoby trudności z gwarantowaniem pożyczki. To może wystarczyć, by Belgia zaakceptowała ten plan.
Jeśli tak się stanie i inne państwa Unia Europejska zatwierdzą plan, dwa główne zastrzeżenia nie będą problemem. Są też inne przeszkody, zwłaszcza prawne, na co wskazuje Przewo, wspominając o groźbie pozwu Rosji przeciw państwom Unia Europejska gwarantującym pożyczkę. Omówmy podstawową ideę zajęcia zamrożonych rosyjskich aktywów. Pojawiły się głosy, że Rosja powinna stracić te aktywa w ramach sankcji ekonomicznych za inwazję Putina na Ukrainę, choć z zachodniego punktu widzenia może się to wydawać moralnie słuszne. Przejęcie aktywów innego kraju to nie to samo, co nałożenie na niego sankcji. Naród często po prostu ogłasza, że nie będzie współpracował z podmiotem z kraju objętego sankcjami. Jak wyjaśnia Biblioteka Izby Gmin Wielkiej Brytanii, to jest prawnie skomplikowane. Wyjaśnia, że wszelkie sankcje przyjęte przez państwo poza Radą Bezpieczeństwa Organizacji Narodów Zjednoczonych mają skomplikowany związek z prawem międzynarodowym. Sankcje mogą być legalnym wyrazem suwerenności państwa lub naruszać prawo międzynarodowe, zależnie od ich charakteru i uzasadnienia. Więc główne narzędzia ekonomiczne, których Unia Europejska używa, by zaszkodzić Rosji, już teraz są trochę ryzykowne. Przejęcie zamrożonych rosyjskich aktywów budzi kontrowersje, jednak debata na ten temat pozostaje otwarta. Prawo międzynarodowe nie zabrania automatycznie konfiskaty, raczej wymaga, aby taki krok był uzasadniony jako odpowiedź na poważne naruszenie prawa międzynarodowego. A pełnoskalowa inwazja Rosji na Ukrainę jest jednym z najoczywistszych naruszeń od dziesięcioleci. Gdyby Ukraina miała rosyjskie aktywa państwowe, argumenty za ich przekazaniem Kijowowi byłyby dużo mocniejsze. Ukraina jest państwem, które doznało ogromnych, trwających szkód, a prawo międzynarodowe przyznaje państwu poszkodowanemu znacznie szersze uprawnienia do reakcji. Biblioteka Izby Gmin podkreśla, że państwo poszkodowane naruszeniem prawa międzynarodowego przez inne państwo może zastosować środki odwetowe. Pozwalają one państwu tymczasowo podjąć działania, które normalnie byłyby niezgodne z prawem, aby skłonić państwo naruszające prawo do zaprzestania bezprawnych działań i naprawienia naruszenia prawa. Problem polega na tym, że zamrożone rosyjskie aktywa nie znajdują się w rękach Ukrainy, lecz w Unii Europejskiej, Stanach Zjednoczonych i innych państwach sojuszniczych. Dla tych państw droga prawna do konfiskaty jest bardziej złożona, ale daleka od niemożliwej. Inwazja Rosji zdestabilizowała Europę, naruszyła Kartę Narodów Zjednoczonych, użyła energii jako broni oraz przeprowadziła cyberataki i dezinformację w Unia Europejska. Wielu prawników uważa, że taki zakres szkód pozwala europejskim państwom twierdzić, iż również poniosły szkodę według prawa międzynarodowego. Ten argument zyskuje na znaczeniu właśnie dlatego, że działania Rosji są uporczywe, poważne i otwarcie lekceważą normy międzynarodowe. Dlatego coraz więcej decydentów naciska, aby przejść od zamrażania do konfiskaty. Argument polityczny jest oczywisty. Rosja spowodowała na Ukrainie szkody przekraczające bilion dolarów. Sprawiedliwość nakazuje, by koszty ponosił agresor, nie ofiara.
Argument prawny, choć nowy, opiera się na obecnych doktrynach środków zaradczych i odpowiedzialności państwa. Zostały one zaprojektowane specjalnie po to, aby rozwiązywać sytuacje, w których agresor odmawia zaprzestania bezprawnych działań i odmawia wypłaty odszkodowania poszkodowanej stronie. Mechanizm pożyczkowy Unia Europejska stanowi ostrożny krok w tym kierunku. Według Europejskiego Centrum Politycznego, Europejskie Centrum Polityczne. Propozycja ta jest prawnie ostrożnym obejściem, ale opiera się na ważnej zasadzie. Jeśli aktywa nie mogą być skonfiskowane, zyski z nich mogą być przekierowane jako legalny środek zaradczy. Jest to możliwe tylko dlatego, że podstawowe roszczenie, iż Rosja jest winna reparacje, pozostaje nienaruszone. Europejskie Centrum Polityczne podkreśla to rozróżnienie. Środki odwetowe nie są represjami, muszą być odwracalne i cofnięte po przywróceniu legalności. Projekt Komisji spełnia ten warunek. Innymi słowy, plan Unia Europejska utrzymuje roszczenie Rosji w mocy tylko technicznie, ale tylko do czasu, gdy Rosja zakończy swoją agresję i zapłaci to, co jest należne. Jeśli Moskwa odmówi, debata międzynarodowa przesunie się ku jawnej konfiskacie. Kilka krajów, w tym Stany Zjednoczone i Kanada, już opracowuje przepisy, które mają stworzyć podstawy prawne do trwałego zajęcia. Brakuje precedensów dla mechanizmu tej skali. To bezprecedensowe, by państwo z bronią jądrową próbowało wymazać sąsiada we współczesnej Europie. Rosja prawdopodobnie zakwestionuje każde użycie jej aktywów do innych celów. Ta batalia prawna jest nieunikniona, lecz sama niepewność to nie powód, by nie działać. To dowód, że międzynarodowy system prawny musi stawić czoła sytuacji, do której nie był przygotowany. Jeśli już, to właśnie teraz innowacje prawne stają się konieczne. Agresor nie powinien korzystać z silniejszej ochrony niż ofiara. A jeśli społeczność międzynarodowa naprawdę poważnie podchodzi do kwestii odpowiedzialności, zamrożone aktywa Rosji nie pozostaną zamrożone na zawsze. Popłyną tam, gdzie ich miejsce, czyli na odbudowę kraju, który Rosja próbowała zniszczyć. Chodzi o to, że wokół planu Komisji Europejskiej wciąż pojawiają się znaki zapytania, mimo że najnowsza wersja rozwiewa wiele obaw wyrażanych przez Belgię. Pojawiają się już również sygnały, że niektóre z państw, które mogłyby wziąć udział w tym planie, nie są do niego zbyt entuzjastycznie nastawione. Europejski Bank Centralny zapowiedział, że nie poprze planów użycia zamrożonych rosyjskich aktywów na rzecz Ukrainy w formie pożyczki. 6 grudnia Kijów Post poinformował, że Europejski Bank Centralny uważa, iż tego typu pożyczka naruszałaby kilka traktatów unijnych. Przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen uznała obawy Europejski Bank Centralny i mimo to idzie naprzód. Liczy, że nowy plan zatwierdzi kwalifikowana większość państw Unia Europejska, co pozwoli ominąć weto i sprawi, że poparcie Europejski Bank Centralny nie będzie potrzebne. Znów pojawiają się problemy prawne. Kolejne trudności stwarza jedno kluczowe państwo dla planu Komisji Europejskiej. 8 grudnia Telegraf poinformował, że Francja zablokowała uwolnienie części zamrożonych aktywów, które przechowuje dla Rosji, co stawia cały plan Komisji Europejskiej pod znakiem zapytania.
Około 18 miliardów euro, czyli prawie 21 miliardów dolarów, tych aktywów znajduje się we Francji, a kraj ten odmawia ujawnienia dokładnego miejsca przechowywania tych środków. Francuscy urzędnicy, jako powód odmowy udostępnienia dokumentacji bankowej niezbędnej do uzyskania dostępu do tych środków, podali przepisy dotyczące poufności. To odnosi się do obaw Europejski Bank Centralny o legalność nowego planu. Komisja Europejska. Są to informacje wrażliwe dla rynku. Rzecznik Komisji Europejskiej porównał to do publicznego omawiania dokumentacji medycznej przez lekarzy. A te obawy dotyczące prywatności mogą okazać się poważną przeszkodą. Jeśli tak się stanie, Francja może stać się celem, mimo że wielokrotnie publicznie popierała wykorzystanie zamrożonych rosyjskich aktywów dla Ukrainy. Teraz wydaje się, że stoi na drodze najnowszemu planowi, który miałby to umożliwić. Prezydent Francji Emmanuel Macron może spotkać się z krytyką za tę decyzję, zwłaszcza że od inwazji Putina stawiał kraj na czele pomocy Ukrainie. Co najmniej będzie musiał bronić decyzji swojego kraju, a obawy dotyczące prywatności mogą nie wystarczyć w niektórych kręgach Unia Europejska. Kraje spoza Unia Europejska też wyraziły zaniepokojenie planem Komisji Europejskiej. Wcześniej wspomniano, że plan umożliwia krajom spoza Unia Europejska zostanie gwarantami, jeśli chcą. Ponadto plan wydaje się dawać innym krajom, które przechowują zamrożone rosyjskie aktywa, szansę na podążenie za przykładem Komisji Europejskiej. Jak podał Politico 8 grudnia, Japonia została już o to poproszona i odmówiła. Kraj ten ma OK 257 mld euro, 30 mld dolarów rosyjskich aktywów i nie chce przystąpić do planu Komisji Europejskiej. Politico twierdzi, że chodzi bardziej o sprzeciw Stany Zjednoczone Ameryki wobec użycia rosyjskich aktywów na rzecz Ukrainy, niż kwestie prawne tego planu. Japonia wydaje się bardziej dbać o relacje ze Stanami Zjednoczonymi, niż ryzykować, by pomóc Ukrainie. Czas pokaże, czy Japonia utrzyma to stanowisko. Rosja odpowiedziała na rozważania dotyczące planów Komisji Europejskiej w jedyny znany sobie sposób – kpinami i niejasnymi groźbami. 4 grudnia, tuż przed ujawnieniem nowego planu, Reuters poinformował, że rzeczniczka Ministerstwa Spraw Zagranicznych Rosji Maria Zacharowa oświadczyła: każde nielegalne działania wobec naszych aktywów spotkają się z odpowiedzią. Trwają przygotowania do pakietu środków odwetowych na wypadek kradzieży i zajęcia aktywów Federacji Rosyjskiej. W tym przypadku środki odwetowe mogą obejmować działania prawne zamiast bezpośrednich ataków. Komisja Europejska i Ukraina obawiają się, że Rosja może mieć mocne podstawy prawne do podważenia nowego planu Komisji. Ale załóżmy, że te przeszkody znikną. Plan Komisji Europejskiej zostaje zatwierdzony. Wszystkie kraje Unia Europejska go popierają, a groźby Rosji są ignorowane. Jak ważna byłaby nowa pożyczka dla Ukrainy? Jak już wcześniej zasugerowaliśmy w tym materiale, pożyczka, o której obecnie dyskutuje się w Unia Europejska, byłaby ogromnie ważna dla Ukrainy, ponieważ kraj ten stoi w obliczu poważnych trudności finansowych spowodowanych inwazją Putina. W drugiej połowie 2025 roku wiadomości często poruszały wyzwania gospodarcze Ukrainy, co podkreślił wrześniowy artykuł w Economist.
Ukraina w 2025 roku odnotowała wzrost gospodarczy od 2 do 24%. W momencie, gdy artykuł został napisany, ten wzrost wynikał głównie z działalności firm z sektora obronnego i technologicznego, które bardziej wspierają wysiłek wojenny niż inne branże. Sama Ukraina. Bardziej palącym problemem Ukrainy, jak podaje źródło, jest to, że podatki i krajowe pożyczki wystarczają jedynie na pokrycie wydatków wojskowych Ukrainy, które stanowią 2/3 budżetu kraju. Widzisz problem. Trzeba jeszcze pokryć 1/3 budżetu. Ekonomista twierdzi, że nawet optymistyczne prognozy przewidują deficyt budżetowy Ukrainy w 2026 roku na 45 mld dolarów, a faktyczna kwota może być wyższa. Zachodnie zobowiązania do września pokrywały jedynie 274 mld dolarów deficytu. Jeden z ukraińskich urzędników powiedział, że brakuje pieniędzy, a Europa nie ma środków, by nas ożywić. Al Jazeera podkreśla ponurą sytuację gospodarczą na Ukrainie. Połączenie deficytu budżetowego Ukrainy i jej długu publicznego prawdopodobnie przekroczy 100% produktu krajowego brutto tego kraju w 2026 roku. Stacja zauważa również, że Unia Europejska nie zdołała zobowiązać Stanów Zjednoczonych do żadnych zobowiązań finansowych, które mogłyby pomóc złagodzić te obawy finansowe Ukrainy. Ukraina jest więc w desperackiej potrzebie pożyczki, którą proponuje Komisja Europejska. Ukraina z niecierpliwością czeka, czy propozycja pożyczki zostanie zatwierdzona przez większość krajów Unia Europejska, to one zostaną postawione w roli gwarantów. Francja jest chwiejna, ale Macron może zmienić zdanie pod większą presją. Jak pisał New York Times w listopadzie, brak planu B, jeśli nie wykorzysta się zamrożonych rosyjskich aktywów. Niektórzy mogą uznać nowy plan Komisji Europejskiej za desperacką próbę ratowania Ukrainy. Jeśli tak, musi się udać. Pocieszeniem dla Ukrainy jest to, że Rosja zmaga się z podobnymi problemami gospodarczymi. To może oznaczać, że wojna sprowadzi się do tego, które państwo będzie w stanie najdłużej utrzymać swoje finansowanie. Ukraińskie ataki na rosyjską ropę oraz zachodnie sankcje coraz mocniej uderzają w Putina i jego sojuszników. W Rosji już doszło do załamania, a Putin bezsilnie obserwuje, jak rozpada się jego gospodarka wojenna. Dowiedz się więcej o nadchodzącym załamaniu finansowym, z którym mierzy się Rosja, w naszym materiale wideo. I pamiętaj, aby zasubskrybować The Military Show, aby oglądać więcej materiałów na temat najnowszych wydarzeń związanych z zamrożonymi aktywami Rosji. I jak zawsze dziękujemy za oglądanie.